The first target of the transformation non-food is not to start with the products, but start with the needs of the customers, understand these needs, provide through the products and the service, this is very important, solutions for the business or solutions for the home. For this, we, from the S C O perspective, we developed a methodology that is called the Customer Needs Tree. So this methodology allows to understand what are the needs, uh, to look for the market, because the markets are in different stages of maturity, and from this look and understanding the needs to provide the solutions and the products for the customers that should come now for our stores. It's a process that we started a few months ago, and the first results, as we will see in this store, start now arriving to the market. And I think will be a fundamental change for our customers to perceive that don't have only products, they have really solutions on the shelves for their needs.
The results of the refurbishment in Kraków are very positive, and so are the customer comments. Um, based on this, we've decided to roll this concept out to further stores in Poland. We have five different worlds, and when, within the worlds, we've developed different solutions for our customers uh, and helped them to navigate so they can choose the products that they like. As well, we're presenting innovative solutions that will change on a regular basis. For instance, as you see behind me, different colour of kitchen articles that can be adapted for everybody's kitchen needs. The results of this uh, remodeling are extremely positive. The customer comments are very good, and we've noticed an increase in sales as a result of the work that we've done. Um, and we've decided that we're going to bring this new concept to further stores in MAKRO Poland. So the objective of our remodeling was to meet our customers' needs, and based on a process of customer needs trees, we decided upon a new assortment that's logical based on the use of the products in the non-food.
Jesteśmy po przebudowie już w tej chwili, można powiedzieć, trzy tygodnie, czyli ten miesiąc można traktować jako już taki rzeczywiście po przebudowie. I, i powiem w ten sposób, widzimy ewidentnie kilkanaście kategorii produktów, w których mamy nawet dwucyfrowe wzrosty sprzedaży. Ewidentnie widzimy, że, że są takie miejsca, które, które klienci rzeczywiście odwiedzają teraz dużo chętniej, dużo chętniej i dużo większe robią zakupy. Obserwujemy też dużo większe zainteresowanie działem non-food naszych klientów profesjonalnych, horeki, jak i, jak i traders.
Wyszliśmy z założenia, że prezentujemy artykuły nie asortymentowo działami, tylko całymi rozwiązaniami asortymentowymi. Dlatego też stworzył się ten koncept pięciu światów, który nie jest już takim sztucznym, strukturalnym schematem asortymentowym, ale bazującym na, na odpowiadaniu na potrzeby klientowskie. W każdym z tych światów także zbudowaliśmy takie podświaty, które prowadzą klienta przez dane rozwiązania asortymentowe. Dlatego tak na przykład w dniu dzisiejszym, jeżeli mamy świat czajników i gotowania wody, to mamy wszystkie artykuły razem. Od filtrowania wody, filtry, czajniki takie tradycyjne do kuchni gazowych, przez czajniki elektryczne po ekspresy do kawy, czyli wszystko do przygotowania gorących napoi. Cały projekt przebudowy działu przemysłowego bazuje na idei pięciu światów. Pięciu światów, gdzie każdy z nich odpowiada na konkretne potrzeby klientowskie, asortymentowe. Dlatego też wchodząc do hali, klient najpierw widzi dział sezonowy, czyli dział, gdzie produkty się zmieniają najczęściej zgodnie ze zmieniającym się sezonem. Zaraz naprzeciwko mamy świat kuchni, gotowania i serwowania, czyli wszystko, co jest nam potrzebne do przygotowania posiłków, także z częścią dla klientów profesjonalnych, czyli artykułów gastro. Następnie mamy ogromny świat biuro media, media z tą częścią technologiczną bardzo, gdzie klient może każdego artykułu nowej technologii dotknąć i spróbować, jak on działa, i z tą częścią biurową, tradycyjną, piśmienniczo-papierniczą. Następnie klient, idąc prosto i widzi ten świat od początku wejścia do hali, to jest świat mody. Mody, która jest prezentowana w kompletnie nowy sposób przez brandy i całe kolekcje, nie jak dotąd przez poszczególne artykuły. I na końcu mamy piąty świat, który odpowiada za wyposażenie domu i taki zrób to sam, który jest kontynuacją też częściowo tych światów, o których mówiliśmy wcześniej.